Radio Głos. Uskrzydla duszę.
Witamy wszystkich radiosłuchaczy i widzów, tych, którzy dzisiaj są z nami, a w studio gość dzisiejszego poranka w Radiu Głos ksiądz kanonik Andrzej Szopiński, dyrektor ekonomiczny diecezji pelplińskiej. Witamy bardzo serdecznie.
Szczęść Boże, wszystkich serdecznie, serdecznie pozdrawiam.
Księdza kanonika zawsze słyszymy raczej w tematach duszpasterskich, formacyjnych, rodzinnych i tak dalej, ale dzisiaj to, co jest codziennym, bym chyba powiedział trochę krzyżem pracy księdza, księdza Andrzeja, to są finanse Kościoła. O tym temacie takim bardzo zawsze wywołującym emocje chcemy dzisiaj porozmawiać z osobą najbardziej kompetentną w naszej diecezji. Księże kanoniku, jakie są podstawowe y, wydatki, koszty i przychody diecezji pelplińskiej? Jak to w tej wielkiej machinie wygląda?
Rzeczywiście wielka machina. I zapewne, kiedy mówić o finansach Kościoła, to trzeba przede wszystkim powiedzieć, że te finanse są Kościołowi potrzebne ku temu, żeby spełniał swoje powołanie, swoje posłannictwo, czyli na tak zwaną działalność statutową, która jest określona i w prawie kanonicznym, i w statutach poszczególnych diecezji. A ta działalność statutowa obejmuje bardzo szeroką działalność Kościoła, począwszy od tego, co nazywamy duszpasterstwem, bardzo szeroko pojętym, ale także tego, co nazywamy szkolnictwem, szczególnie katolickim, tego, co nazywamy działalnością charytatywną, tego, co też nazwiemy działalnością kulturotwórczą, a także troską o, o zabytki, bo przecież pewnie instytucja Kościoła opiekuje się największą ilością zabytków, które mamy w naszej, naszej ojczyźnie. A więc ku temu wszystkiemu potrzebne są bardzo konkretne, konkretne finanse, konkretne pieniądze, które pozwalają na prowadzenie tych, tych wszystkich dzieł. I tak jak ksiądz dyrektor wspomniał, to pewnie najbardziej drażliwy temat, finanse Kościoła, ale pewnie bardzo też jasno trzeba powiedzieć, że finanse Kościoła są zawsze związane z dobrem, dobroczynnością czy ofiarnością tych, którym służymy, a więc naszych podopiecznych, naszych wiernych w poszczególnych parafiach czy całej, całej diecezji. Bo przede wszystkim wspólnota Kościoła utrzymuje się z tego, co zostaje nam ofiarowane przez naszych wiernych. Trzeba też do tego dodać, że to jest główne źródło, powiedzmy, finansowania Kościoła, a takim drugim, drugą rzeczywistością finansowania Kościoła to są Ziemię czy obiekty, które wspólnota Kościoła posiada, a one są wydzierżawiane czy to rolnikom, czy instytucjom, które z tego mogą korzystać. Z tego też jest bardzo konkretny dochód, który pozwala na to, żeby dzieła kościelne były, były prowadzone.
A może przypomnijmy, skąd Kościół je zyskał. Zresztą ciekawe, tu są w ogóle takie wątki olbrzymie ciekawe, bo mamy przecież często właściciela, który jest stażem wielowiekowy, jak chociażby kapituła katedralna w Pelplinie, prawda?
No tak, staż czy wiek poszczególnych instytucji kościelnych jest taki dosyć spory, bo czasami przy okazji pisania różnych projektów to gdzieś tam ktoś podpytuje o dokumenty, które stanowią podstawę utworzenia jakiejś instytucji, a takie dokumenty po prostu już nie istnieją, bo w ciągu historii zaginęły i potem wystarczy, że otrzymujemy czy zaświadczenie z Urzędu Wojewódzkiego, czy z Ministerstwa y, Spraw Wewnętrznych o, o naszej osobowości prawnej, bo większość instytucji kościelnych, tak jak parafie, diecezja, kapituły, seminarium duchowne, posiadają osobowość prawną, więc mogą też w rynku prawnym normalnie też funkcjonować. Skąd Kościół posiada, posiada takie, a nie inne dobra? To pewnie długa, długa historia. Pewnie sięgająca aż czasów i królewskich, kiedy to królowie obdarowywali ziemiami, czy to kościoły diecezjalne, czy też poszczególne parafie, czy też zgromadzenia zakonne, po to, żeby one miały z czego się utrzymać. Wtedy ziemia po prostu była tym dobrem, które pozwalało na utrzymanie się poszczególnych instytucji kościelnych. I tak to przez wieki było, że tych donacji było sporo, więc przy parafiach, czy też przy diecezji, przy seminarium duchownym powstawały spore połacie ziemskie, które pozwalały na to, żeby tam prowadzić i gospodarstwo, bo kiedyś i seminarium prowadziło gospodarstwo, i pewnie diecezja prowadziła, i parafie prowadziły gospodarstwa. W ten sposób dbały o swoje utrzymanie. Czasy się nieco, nieco pozmieniały, więc dzisiaj już może tych gospodarstw nie prowadzimy, ale ziemię wydzierżawiamy i dochód z tej dzierżawy stanowi spory zastrzyk do prowadzenia właśnie naszych statutowych zadań.
I to zarówno diecezji, jak i parafii, bo to przecież jest wspólny organizm.
Oczywiście zawsze diecezja jest jakby stworzona z, w naszym przypadku z dwustu dziewięćdziesięciu parafii. Wiele z nich posiada właśnie ziemię, część nie posiada, nie ma, nie miała tego powiedzmy przywileju, bądź powstawały w tym czasie, kiedy już nikt nie, nie dawał takich donacji na, na Kościół.
A to pozwala rzeczywiście spojrzeć w tej perspektywie, że i wspólnota diecezjalna ma środki na to, żeby prowadzić swoje dzieła i poszczególne wspólnoty parafialne.
Te dzieła i te zadania duszpasterskie są takie dość oczywiste, ale może niektóre zasygnalizujmy, bo na początku ksiądz kanonik wspomniał, że te dobra materialne służą przede wszystkim duszpasterstwu. Gdyby spojrzeć od strony finansowej, czyli czemu? W skali diecezji na przykład.
W skali diecezji duszpasterstwo. To pewnie można by spojrzeć też od strony parafialnej, ile jest różnych działań duszpasterskich w poszczególnych parafiach, począwszy od grup modlitewnych, formacyjnych, czy też grup, które zajmują się działalnością charytatywną, współpracą z misjami. To ma bardzo podobne ma to przełożenie też na, na działanie diecezjalne. Bo tak jak parafie prowadzą działalność duszpasterską, tak pewnie w rzeczywistości diecezjalnej podobnie to wygląda, ale na nieco większą skalę. Bo jeżeli robimy spotkanie dla młodych, czy to w Pelplinie Przystań, czy to w Kościerzynie Dzień Młodzieży, to nie mówimy o kilkunastu osobach czy kilkudziesięciu, a mówimy w tym momencie też o setkach tysięcy osób. A więc można od razu sprawę jakby tak sobie uzmysłowić, że to, co w parafii kosztuje kilkaset złotych, kilka tysięcy, to w przeprowadzeniu dzieł diecezji będzie kosztowało kilkadziesiąt tysięcy, jeżeli nie kilkaset tysięcy.
Chociażby ośrodki rekolekcyjne, prawda?
Oczywiście ośrodki rekolekcyjne, które posiadamy, Białogóra, dom formacyjny w Bysławku, tworzony dom rekolekcyjny w Orzełku. To wszystko są sprawy duszpasterskie, ale one potrzebują podstaw materialnych. Bez tego się nie da. I pewnie sami uczestnicy poszczególnych rekolekcji nie byliby w stanie, powiedzmy, sfinansować utrzymania takiego, takiego domu, które musi mieć swoją jakość, począwszy od tych spraw bytowych, poprzez aprowizację i też poprzez no, tę działalność duszpasterską.
Na pewno ważnym elementem jest to, ośmielam się na to zwrócić uwagę, działalność kulturalna, w tym medialna także diecezji. Mamy muzeum i tak dalej.
Mamy muzeum, mamy radio diecezjalne, yy, mamy swój portal internetowy. To wszystko są dzieła, które pozwalają na to, że myśl chrześcijańska, wartości chrześcijańskie znajdują się w przestrzeni medialnej, ale pewnie, żeby one tam się znalazły, to potrzeba też dóbr materialnych, konkretnie pieniądze, żeby te dzieła po prostu utrzymywać.
Jeżeli mówimy o tym pomoście pomiędzy historią, dobrami Kościoła, które są no, prawie chyba w stu procentach darem władców świeckich, darczyńców najrozmaitszych rodzin kolatorskich i tak dalej, Tu wiem, że ksiądz kanonik wziął ze sobą pewne opracowanie bardzo cenne, już o nim rozmawialiśmy przed audycją, a wiąże się z tematem dzisiaj znowu bardzo żywym, tematem tak zwanego funduszu kościelnego. Może odrobinę wyjaśnijmy, w czym sprawa, w czym problem.
Pewnie na temat funduszu kościelnego przyjdzie nam jeszcze niejednokrotnie rozmawiać i pewnie na taką rozmowę się jeszcze umówimy, ale w tej chwili medialnie bardzo głośno jest o funduszu kościelnym, a więc o próbach, chęciach, politycznych chęciach likwidacji tegoż, tegoż funduszu. Pewnie tak na skróty mówiąc, fundusz kościelny powstał yy, z następującej racji. Mianowicie po drugiej wojnie światowej władze komunistyczne pozbawiły wspólnotę Kościoła praktycznie wszystkich dóbr materialnych, jeżeli chodzi o ziemię, o budynki, szpitale, szkoły, przytułki. To zostało bezprawnie przez państwo zabrane i w latach dziewięćdziesiątych w ramach Komisji Majątkowej część, spora część tych dóbr materialnych została Kościołowi przywrócona. Spora część, nie wszystko. Bo wszystko w pewnym sensie fizycznie nie może być zwrócone, bo zostało znacjonalizowane, przekazane, sprzedane w ręce prywatne, bądź powstały pewne instytucje na, na, w tych miejscach i jest to niemożliwe, żeby dokładnie to zwrócić. Więc w ramach zadośćuczynienia za niezwrócone dobra ziemskie, czy też dobra w formie budynków, powstał fundusz, fundusz kościelny. Więc nie jest on jakimś, powiedzmy, przywilejem ze strony państwa dla Kościoła, tylko jest próbą zrefundowania czegoś, co Kościół mógłby uzyskać przez wydzierżawienie tych ziem czy poszczególnych budynków. I z tego, co kiedyś na studiach zarządzania organizacjami kościelnymi nam mówiono, że fundusz kościelny, jak w ramach ilości przekazywanych pieniędzy na rzecz wspólnoty Kościoła, to jest raptem jakaś jedna czwarta tego, co można byłoby uzyskać z wydzierżawienia tych poszczególnych ziem.
No tak, bo zostały zabrane ziemie, zostały zabrane budynki, dziś tam są szkoły, szpitale, uniwersytety, nieraz nawet ośrodki, wiemy, gdzieś tam wypoczynkowe po, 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 po dawnych klasztornych i tak dalej miejscach zostały przejęte przez państwo. Państwo czerpie korzyści z ich posiadania, a rekompensatą tylko mniej więcej, jak słyszymy, jest fundusz kościelny.
Jest fundusz kościelny.
Z tym się gdzieś łączy temat też często podejmowany w przestrzeni publicznej, a więc spróbujmy na, odpowiedzieć na kolejne zagadnienie. Czy księża płacą podatki?
Oczywiście. Ja płacę, ksiądz dyrektor płaci. I płacimy podatki pewnie nawet dwojako. Bo jako duszpasterze w poszczególnych parafiach Płacimy podatek ryczałtowy, który oblicza naczelnik właściwego urzędu skarbowego i płacimy ten podatek ryczałtowy nie od wiernych, którzy przychodzą do naszych kościołów, ale według mieszkańców naszego terenu. A więc także od osób niewierzących, od innowierców. Ten podatek jest właśnie obliczany ze względu na ilość, ilość mieszkańców. Ale jeżeli ktoś, ktoś z księży zatrudniony jest w instytucjach typu szkoła, szpital, bądź gdzie indziej na umowy o pracę, to jeszcze płaci typowe y, podatki, jak y, każdy pracownik.
A więc podatki są. Czy księża płacą ubezpieczenie zdrowotne?
Oczywiście. Jeżeli, jeżeli są zatrudnieni na umowę o pracę, płacą ubezpieczenie tak jak każdy inny pracownik.
I nie tylko.
Jeżeli są tylko duszpasterzami, to płacą, płacą też ubezpieczenie społeczne, także też podatek, składkę zdrowotną.
Musimy zbliżać się do końca audycji. Temat jest bardzo ciekawy, ale chociaż zahaczmy odrobinę, ponieważ niekiedy nasz, nas, też nasz ksiądz biskup prosi o to, aby wierni w parafiach dokładali się specjalnymi zbiórkami na remonty, renowację budynków, szczególnie ostatnie lata Wyższego Seminarium Duchownego w Pelplinie, a jednocześnie wiemy, że są projekty, które pozwalają pozyskać pewne środki. Czy to przywilej, że Kościół otrzymuje, na przykład uczestniczy, czy może składać projekty na remont zabytków, czy inaczej na to należy spojrzeć.
Tu pewnie poruszmy tutaj dwie sprawy. Rzeczywiście niejednokrotnie, czy to ksiądz biskup, a najczęściej przez pośrednictwo księży proboszczów, prosi o swoich wiernych o to, żeby złożyli jakiś dar na bardzo konkretne cele. I pewnie mało kto z naszych wiernych wie, że w ciągu roku każda parafia y, zbiera pieniądze na kilkadziesiąt różnych tak zwanych, tak zwanych składek celowych, bardzo konkretnych. Czy to są na misję, na Fundację Dzieło Nowego Tysiąclecia, czy to jest na Świątynię Opatrzności Bożej, czy to są kolekty misyjne, zbiórki misyjne. Tego jest kilkadziesiąt w ciągu roku. Można powiedzieć, że tak średnio dwie zbiórki, niekoniecznie kolekty, ale dwie zbiórki w ciągu, w ciągu miesiąca. I to są pieniądze, które są przeznaczone na bardzo jasno sprecyzowane i bardzo konkretne cele. Księża proboszczowie przekazują je do kurii, czy też na konta odpowiednich instytucji. Ale oczywiście też oprócz tych zbiórek celowych w ramach diecezji Mamy zadanie, by utrzymać, zadbać o nasze obiekty zabytkowe. Tych zabytków każda diecezja posiada sporo, nasza diecezja tym bardziej. Szczególnie tutaj myślimy o mieście biskupim, o Pelplinie, gdzie zabytków mamy bardzo dużo. I pewnie gdyby korzystać tylko z funduszy, które możemy zebrać w ramach wspólnoty Kościoła, to byłoby to, byłaby to niedostateczna troska o nasze dobra kulturalne, które są dobrami nie tylko Kościoła, ale są dobrami przede wszystkim narodowymi. I pewnie to, że można pozyskać w ramach różnych projektów fundusze na remont poszczególnych zabytkowych obiektów, na, ich, na utrzymanie, na stworzenie nowych ścieżek dydaktycznych, nowych miejsc wystawienniczych, to nie jest też przywilej, bo są do, dobra narodowe. To jest współuczestniczenie państwa czy różnych instytucji w utrzymaniu tych dzieł, które przeznaczone są nie tylko dla wspólnoty parafialnej, ale są też dla tych, którzy będą te miejsca odwiedzać, będą tam tutaj się uczyć, przypominać sobie historię, uczyć się historii, czy też będą się uczyć polskiej, polskiej kultury. No i też nie jest tajemnicą, że każdy projekt, który zdobędzie dofinansowanie z źródeł, czy to państwowych, czy unijnych, on zakłada też wkład własny. Czy to jest dziesięć procent, piętnaście procent, czy nawet czterdzieści procent. I są to często niesamowicie wielkie pieniądze, które gdzieś tam wspólnota diecezjalna musi wysupłać, znaleźć, żeby, żeby można było dzieło doprowadzić do końca.
A mamy rzeczywiście wielkie, wspaniałe zabytki. No, no, zabytkiem historii jest Pelplin, katedra. Jest też na tej specjalnej liście prezydenckiej, warto też zauważyć, czyli jak cenne one są, ale wymagają olbrzymich kosztów utrzymania, bo to powiedzmy nawet nie tylko chyba dla zwiedzających, wiemy, że studenci przyjeżdżają, uczą się na naszych zabytkach, mają, czy zwiedzając je, odwiedzając, mają zajęcia praktyczne z zakresu studiów sztuk pięknych, prawda?
Oczywiście, czy to z historii sztuki, czy też mamy też plenery malarskie, rzeźbiarskie. To wszystko dzieje się w Pelplinie i to też potrzebuje tego, że naszego zaangażowania materialnego.
I to jest też wkład diecezji właśnie w podtrzymanie tradycji, kultury, tożsamości narodu. Tyle dzisiaj, tematu wiele, ale bardzo jesteśmy wdzięczni, że ksiądz kanonik zechciał podzielić się tymi informacjami, które pewnie będziemy sobie jeszcze poszerzali. Dziękujemy serdecznie.
Bardzo dziękuję, pozdrawiam serdecznie.
Dziękujemy. Ksiądz kanonik Andrzej Szopiński, dyrektor ekonomiczny diecezji pelplińskiej, był gościem Radia Głos. Dziękujemy bardzo.